Na sesji Rady Miejskiej w Kępnie pojawili się wczoraj mieszkańcy należących do miasta budynków przy ulicy pierwszego Maja, trzeciego Maja i Wolności. Miasto kilka miesięcy temu zdecydowało się sprzedać budynki wraz z przylegającymi do nich działkami lokatorom. Mieszkańcy, którzy zamieszkiwali tam od kilkudziesięciu lat, otrzymali do dziewięćdziesięciu procent bonifikaty przy zakupie. Za udzieleniem takiej bonifikaty optowała na forum Rady Miejskiej radna Irena Żłobińska, notabene mieszkanka tamtejszych bloków. Bonifikata miała dotyczyć mieszkań, a nie gruntów, na których znajdują się ogródki i garaże. W sytuacji, kiedy Urząd Miasta zorientował się, że sprzedał dziesięć mieszkań wraz z gruntami za atrakcyjną cenę, rozważano wycofanie się z pomysłu sprzedaży gruntów za dziewięć złotych za metr. Wtedy zaczęli protestować mieszkańcy pozostałych budynków, którzy nie zdążyli dokonać zakupu za atrakcyjną cenę. Teraz urząd stanął przed dylematem: sprzedać pozostałe budynki z działkami za cenę rynkową, czy udzielić wszystkim bonifikatę sięgającej nawet dziewięćdziesięciu procent. Podczas sesji mieszkańcy oczekiwali decyzji władz miasta.
Ja chciałam się zapytać, czy jest to prawda, że mamy wstrzymany wykup naszych lokali czy, czy nie, nieruchomości i czy jest również prawdą to, że mamy wstrzymane remonty jakiekolwiek? Bo proszę Państwa, jest zima i gros naszych mieszkań jest tak zepsuta, jest tak, w takim stanie, że zawalone są kanały grzewcze, piece są zawalone i ludziom grozi nieszczęście. Grozi to naprawdę, bardzo wielkie konsekwencje mogą być z tego. I dlatego bardzo proszę o odpowiedź, bo jeżeli dwa bloki są sprzedane, to nie można zmieniać gry po jej rozpoczęciu. Uważam, że to jest niesłuszne. Czy my jesteśmy jacyś gorsi, czy my musimy czekać na wszystko i o wszystko się prosić? Ja jestem mieszkanką Kępna od urodzenia i to nie jest prawdą tak, że myśmy się tylko wprowadzili i mieszkamy. Bo mój mąż robi bardzo dużo, ponieważ A D M nic nie robi, znaczy przepraszam, nic nie robi, ale mało robi. No, okna mieliśmy przez tyle lat wstawione. A y, jak myśmy się wprowadzali w siedemdziesiątym siódmym roku, myśmy wpłacili kaucję wielkości y, dwadzieścia siedem tysięcy czterysta, to było prawie M trzy kosztowało trzydzieści cztery tysiące. I proszę Państwa, to też nasze pieniądze były. I teraz nagle staliśmy, co, mamy czekać na co? Na nową uchwałę czy na nową ustawę? O taką drogą pantoflową dowiedzieliśmy się, że tu chodzi o grunt. Jaki grunt? Tam jest takie, to są takie małe trzy na sześć. To, to co? To my nie możemy sobie sznurów na przykład rozwiesić, czy tam nasze dzieci nie mogą bawić. Tam naprawdę nie jest wielki grunt, żeby można było wybudować, nie wiem, jakiś dom mieszkalny.
I uważam, że to jest wielką krzywdą, bo w osiemdziesiątych latach były sprzedawane również te lokale i były z gruntem. Czyli co, teraz my nie możemy, bo nagle się ktoś obudził, że coś jest nie tak. To tak uważam, jeżeli mamy jednego ojca miasta, teraz matkę miasta, to chcemy być traktowani jednakowo. Bardzo o to prosimy.
Radni Rady Miasta zainteresowali się zwłaszcza terenami przyległymi do budynków. Mieszkańcy podczas sesji Rady Miasta przedstawili swoją argumentację, a przede wszystkim zapoznali z aktualną sytuacją, w jakiej obecnie znajdują się mieszkania.
Mówi pan burmistrz, że żadne remonty, które ewentualnie niewykonanie ich zagrażało, zagrażałoby naszemu życiu i zdrowiu, nie są wstrzymane. Przepraszam bardzo. Fakt, że to jest parę lat temu, zgłaszaliśmy, że są kanały kominowe nieszczelne. Przy okazji przepis mówi wyraźnie, że po czterystu latach użytkowania cały pion kominowy musi być wyremontowany. Ówczesne władze wyremontowały, no nie wiem, to jest pewno jedna dwudziesta albo jedna pięćdziesiąta, czyli ta część, która wystaje ponad dach. A reszta, taka jak była popękana, nieszczelna, taka jest. Niezależnie, niezależnie od tego, ja może powiem coś z mojego własnego ogródka. Mam mieszkanie w dwa tysiące dziewiątym roku doszczelny, po doszczelnym zalaniu. Mnie z, po tym wszystkim została tylko wanna i zlewozmywak. Do dnia dzisiejszego A D M nie tknął palcem nawet w piwnicy, z której to straż pożarna pompowała wodę pięć i pół godzin, dwudziestego piątego grudnia.
Znając te mieszkania, cała stolarka jest do wymiany. Calutka stolarka, czyli podłogi, progi, futryny drzwiowe wewnętrzne, wszystko. To jest jeden kornik. I komu ja to mam robić?
Jeszcze pan, jeszcze chwileczkę, pan z tyłu jeszcze, proszę bardzo, pana, a potem pani, pani Alicja Włos.
Ja nazywam się Kotowski Ryszard i, i mieszkam właśnie na tym nieszczęsnym osiedlu. I może pani burmistrz ma do nas jakieś y, pretensje, ale co złego to A D M-y nadawają, że to pani burmistrz. Pani burmistrz blokuje remonty, pani burmistrz zakazała kominiarzowi od jesieni zeszłego roku czyścić kominy. I my z tym całe kłopoty.
Proszę, jest prezes, proszę, nie, niech wstanie i powie, czy to prawda.
Uszkodziła, przepraszam, uszkodziła mi wichura dach, nie? To lało mi się do kuchni. Poszedł do A D M-u, mówi, pani burmistrz zablokowała remont. To jakoś, no widzi pani.
Pierwsze słyszę. Wręcz jest nakaz robienia tych wszystkich rzeczy.
Pani Złowińska jest świadkiem.
Radni Rady Miasta uznali, że decyzję, czy sprzedać pozostałym mieszkańcom mieszkania i tereny przyległe na takich samych warunkach jak wcześniej, czy jednak na warunkach korzystniejszych dla gminy ze względów ekonomicznych, ma podjąć pani burmistrz, gdyż to nie leży w ich kompetencji. Więc burmistrz Aniela Kępa podjęła decyzję. Ta jest korzystna dla przybyłych na sesję mieszkańców. Pani burmistrz, podjęła pani dzisiaj decyzję o sprzedaniu mieszkań na takich samych zasadach, jak to odbyło się w poprzednich dwóch budynkach. To była trudna decyzja?
Decyzja sprawiedliwa, ponieważ dowiedziałam się, że od piętnastu lat naczelnik, który miał upoważnienia z upoważnienia burmistrza, dokonywał tej sprzedaży na takich samych zasadach, zmienił się tylko procent.
W związku z uchwałą Rady Miejskiej z ubiegłego roku, z jesieni, więc należało podjąć decyzję po tych wszystkich informacjach, które uzyskałam, sprawiedliwą. Są to mieszkańcy jednego osiedla, którzy mu, muszą być traktowani równo.
Sprawiedliwa na pewno dla mieszkańców tego osiedla, ale niesprawiedliwa dla pozostałych mieszkańców miasta.
No to trudno te, tak powiedzieć, bo trzeba by było teraz w jakiś sposób obliczyć, na ile to jest niesprawiedliwe. Tak była sprzedaż realizowana, tak jak powiedziałam, od piętnastu lat, więc nie mogłam zmienić zasady. Przepisy prawne mówią, że jest sprzedaż budynku na działce. Te działki po prostu były duże. I taką decyzję podjął naczelnik, nie informując o wielkości działki, więc nikt nie był świadomy, ani ja, ani mój zastępca, chociaż powinien, przystępując do aktu notarialnego, bardziej się przygotować z materiału i te informacje mi przekazać. Natomiast no, tych informacji nie przekazał. Dowiedziałam się z innej strony, że te działki obejmują również ogródki i dlatego na ten krótki czas, do, czas, do czasu sesji, półtora tygodnia, wstrzymałam sprzedaż, żeby tą tematykę rozpoznać, żeby wybór był sprawiedliwy. Ponieważ już dwa budynki są sprzedane i w poprzednich latach również na takich samych zasadach było to sprzedawane, nie mogłam podjąć innej decyzji.
Sytuacja chyba niezwykle niewygodna, bo w tych dwóch budynkach akurat mieszkała obecna radna Rady Miasta, no i naczelnik.
Naczelnik Wydziału Gospodarki Komunalnej ma złożony wniosek. No, w imieniu wiadomo, że, że chyba rodzice tam byli najemcami, ale wniosek również jest złożony naczelnika. Ale on jeszcze nie ma wykupionego mieszkania.
Zgodzi się pani ze mną, że no jest to niewygodna sytuacja i na pewno taki troszeczkę drażliwy temat.
No, drażliwy temat, ale no, wielu, wiele nieprawidłowości w Wydziale Gospodarki Komunalnej zastaje, które no, nie sposób poznać przez niecałe trzy lata mojego urzędu. I dlatego no, jest to funkcja naczelnika, która obligowała do częstych kontaktów z burmistrzem i wiarygodności tych decyzji, które podejmuje i przekazywania informacji no, takich właściwych. Gdybym miała wiedzę w ubiegłym roku o wielkościach działek, że te działki są takie duże, być może, że te decyzje nie byłyby takie drastyczne i, i nie, były, nie wzbudzałyby dzisiaj tyle emocji. A Dzisiaj nie możemy innej decyzji podjąć jak taka.
Za ile w takim razie mieszkańcy kupią te działki?
To trudno powiedzieć, bo tak jak pan słyszał, ten procent jest uzależniony, czy wszyscy mieszkańcy kupują, a nie, nie wszystkie bloki jest jednomyślność, że, że wszyscy lokatorzy złożyli podania. Więc to dopiero będzie można ocenić, gdy rzeczywiście ta sprzedaż się skończy, bo nie wszystkie budynki są, wszyscy zadeklarowali sprzedaż z tą największą ulgą, gdy wszyscy mieszkańcy, wtedy jest ta ulga dziewięćdziesiąt procent.
W sprawie sprzedaży działek zabrał głos radny opozycyjny Andrzej Stachowiak.
Jeżeli chodzi o sprzedaż mieszkań komunalnych, to nasz klub przy podejmowaniu uchwały podważał zasadność tak wysokich obniżek i stosowania tak wysokich ulg. Natomiast ten bałagan, który się teraz zdarzył, że sprzedano mieszkania w dwóch budynkach, następnie wstrzymano sprzedaż pozostałym mieszkańcom, którzy złożyli wnioski, nas zbulwersował. W dniu dzisiejszym dyskusja, która przedstawiała się w sposób burzliwy, całe szczęście, że mieszkańcy przyszli. Końcówka mnie satysfakcjonuje w jednej części, a mianowicie to, że pani burmistrz przyznała się, że bierze na siebie odpowiedzialność za podejmowane decyzje, a my nadal sankcjonujemy stosowanie ulg, które są przy sprzedaży. Dla mnie najistotniejsze jest to, żeby już więcej osoby, które złożyły wnioski o sprzedaż mieszkań, się nie denerwowały, tylko uzyskały jak najszybciej informacje o możliwości zakupu tych mieszkań i inwestowania w nie przed zimą. Natomiast drugi punkt widzenia społeczny, czy wyceny są sprawiedliwe, czy nie, nadal pozostaje otwarty, pozostaje dyskusji, tak samo jak otwarte pozostaje pytanie, czy zgodno z zasadami gospodarności jest sprzedawanie gruntów, o których mówimy ogródki, po zaniżonych cenach i objęcie ich ulgami. Czy nie można było zrobić inaczej? Także ten temat uważam za otwarty.